Całkiem nowy świat. Czyli nowa mapa jest. Znaczy to ja już wiedziałem, że nowa mapa. Szkoda, że tego jakoś nie zaanimowali, tylko jest <laughs> wersja obrazkowa. Ale no trudno. Przynajmniej u mnie taka jest. O. Kurde, przechodzi między wymiary. X D. To jest. Aha, i to jest nowa mapa już. Pan Slurpik widzę. O, ale się teraz w Fortnite grafika widzę poprawiła. No. Nie, proszę nie mówić, że mi P dziewięćdziesiąt wróciło, bo się zabiję chyba. A z pan Slurpika tam się wylewa dużo slurpów. <laughs> No to jeżeli tak wygląda mapa, no to grafika w Fortnite to teraz jest na najwyższej półce, no naprawdę. No i to jest ten chapter dwa. <laughs> O, nowe skiny były wprowadzane, tak o. Bambik, nowy Bambik Johnson.
Yeah. I'm at the top of the globe. I got the torch.
Ale kurde wid.
We about to burn down the thrones. We need a change. Look at the war that we live.
O, gram już!
Look how the evil is grown. All the innocence lost.
O ja. A i muszę odkryć jakieś ten miejscówki.
We need a new beginning. Man, the vision is off. We need to rage, wage war. Yeah, we need to rage on.
Aha, i teraz muszę zagrać sobie jakby rozgrzewkę z botami.
I'm here. War boots, I'ma buy a pair.
Fajnie. Więc cześć, siemanko, z tej strony MrDiwad, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale.
No suits, just fighters here. Grassroots and some riot gear. I'm still fly like a pilot here.
A dziś widzimy się w sezonie jedenastym w Fortnite.
Brave hearts never die in fear. I ain't a stranger to the danger. I'ma live and I'm dying here.
Jak widzicie, wtedy była moja reakcja na trailer, no a teraz już muszę wygrać gierkę na boty.
Yeah. So I can up more, cause I know what I'm up for. Cause we need a change, and I'm starting an uproar.
Fajnie, że na przykład teraz muszę się przyciszyć tą muzykę, bo... O, dobra. Nie wiem, czy mnie było słychać, ale jesteśmy w jedenastym sezonie. Jak widzicie, to jest przyjemny park. I teraz gram gierkę na boty, żeby każdy nowy gracz mógł się oswoić i na przykład po prostu zacząć ogarniać grę. Zielony famas, hmm. A tu gdzieś był bot, wylądował. O, ale kot. <laughs> O Jezus, już widzę, że ty, bo on mnie porobi. No właśnie. Dobra, nieważne. A nie, bo to nie był bot. Czy to był bot? Trener bro. Nie wiem. Dobra, no wróć do lobby, nie będę przysz ten. Nie, to nie był chyba chłop. Znaczy nie wiem generalnie, bo to była gierka chyba, musimy rozpoznać miejscówki, żeby one pokazywały nam się na mapie. Aha, i teraz ekran wczytywania będzie wyglądał tak. A więc jak widzicie, jesteśmy w sezonie jedenastym. O, no i git. Super. O, i teraz mamy karnet bojowy. Ale...
Fajna właśnie jest ta mechanika, że teraz jest realistycznie, że yy, mechanika wyskakiwania z kosza, skoki na drugą stronę. To jest emotka, to nie jest na pewno gra. No i są nasze łodzie. Okej, jest nowy też, jak to, system podnoszenia naszych ziomków. Mamy, możemy kupić karnet bojowy. Rozdziału drugiego. Turkon, aha. Ładne lobby jest. Mhm. Zmień areny. O, super areny oddziały są, no to. Okej. Skreślenie ten dzisiaj jest orzeł, grożenie palcem i żonglowanko. Guako dzisiaj jest. O, dzisiaj są te skiny spoko, znaczy one są spoko. Mi się podoba ta szara pani, chociaż chyba nie będzie musiał wybrać. Kariera. Halo? Mapa nowa, mam nową wyspę. Mhm. Tutaj na razie nic nie ma. Okej, ja trzymam jakąś lotnię. Aha, dobra. I'm trying baza. No ale co? Jak widzicie, jest wyzwania. Nowy świat. Główne wyzwanie to jest alertego, czyli dostajemy tutaj jakieś edycje stylu. No i oczywiście ciąg dalszy nastąpi tajemniczy przedmiot, ale żeby je odblokować... Czemu nie muszę? Aha. Misja. Aha, bo to jest dopiero... Aha, dobrze. Przepraszam, dzisiaj sobie zrobimy misję Nowy Świat. Yy, bo za dziewięć godzin dopiero, czyli dzisiaj będzie drugi odcinek, jak pokazuję, jak zrobić wyzwania, które są dzisiaj. No ale co? Kupmy sobie karnet. Kup już teraz. Kupujemy karnet. O, nowa animacja. No super, super. Oho. Widzę, że nowe pokazywanie jest. Co to za emotka? A, <laughs> mhm, tutaj mamy fałdolce. O, piątkę można zbić. Styl do slurpika. Kisiel kontra szlam. No dobra, to tam wiadomo. Można wybrać jakiś tryb w sensie na boty? Chyba nie, ale co? Lecimy robić misję. Pierwszą misją jest odkryj nazwane miejsca, czyli musimy odkryć każdą miejscówkę. Pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. Także lecimy. Ok, czyli w tym wyzwaniu polega to na tym, że musimy po prostu polecieć na nowe miejscówki, czyli widzicie, jak ja nie mam odkrytych tych miejscówek, mam znaki zapytania, no tutaj już na Przyjemnym Parku byłem i mam to już odkryte. To jest takie trochę podzielone jakby na województwa, <laughs> albo po prostu miasta. Jak widzicie, teraz polecę tu, wyląduję i będę miał odkrytą nową miejscówkę. Czuję, że to jest coś, coś koło oazy odpoczynku, bo ten fotel mi tak... No, po to, po to, potne piaski, ale fajnie. O, karnet bojowy, następny poziom. O, nowa pompa, proszę państwa. Nie, to jest stara pompa, tylko że ma y, inną grafikę. Widzę, że się grafika strasznie pozmieniała.
Według mnie na plus. O, oczywiście. Nie, nie umiem trochę grać teraz, no nie, w ogóle w sensie na mnie ta grafika, nie jestem do przyzwyczajenia, ale... No dobra, pokazałem wam, musicie po prostu polecieć na każdą miejscówkę i o to chodzi. W tym drugim wyzwaniem jest likwidacja w zalewie, zastoju lub kos-, kos-, gasnących gajach. Przepraszam, że nie mogłem się wysłowić. Czyli musimy po prostu normalnie, y, polecieć na tą miejscówkę i zrobić tam trzy likwidacje. Okej, jak widzicie, tu są gasnące gaje. Ja miałem tutaj kolegę. I mamy likwidację i musimy jeszcze zrobić takie dwie. Także tu na mapie znajdują się gasnące gaje. Możecie tutaj polecieć i zrobić sobie misję. O, jeszcze ktoś tu jest. O, są busy, są busy. Fajnie. Ale drifter. Kurde, letni drifter. No nie powiem, po, <laughs> po ziemi się trochę ciężej jeździ, ale można żyć jakoś z tym. Mm, muszę znaleźć jakąś M-kę, no typu P M. Będę nawalał z tego. <clears throat> Ktoś tu jeszcze odzywał się. Ktoś tu jeszcze jest. To pytanie gdzie? No, zapomniałem, bo tu van jest. Mm, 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 mm. Nie widzę nikogo. Oczywiście. Mm, tutaj mamy skrzyneczkę. Pompa, mamy taktikala starego, tylko wszystko zmieniło swoją grafikę. Z jednej strony to fajnie, bo coś nowego, świeżego. Ale z drugiej strony człowiek przyzwyczajony, no tak teraz średnio patrzy się na ten interfejs. No ale no co, coś zrobisz, jak nic nie zrobisz, to od Epic zależy, nie ode mnie. Także ja tego nie zmienię. Nawet jakbym na pewno napisał, to i tak by się nic nie stało. O, rybki. Mogę je zabić? Hmm, nie mam wędki. W sumie nie wiem po co... O, coś strzela. Nie wiem skąd. A tam. Dojazd masz, chłopie, do pływaka. <laughs> Tam coś pływa, ale tutaj był chłop. O, jakiś medal dostałem przetrwania. Tu był typ. On tu gdzieś był. Ucieka mi. Co nie? Ma biało.
Easy. Ale to już nie było niestety na naszym terenie, no ale po prostu musicie zrobić tu trzy fragi i macie zrobioną misję. Także co, przejdźmy już do czwartej misji. Okej, trzecią misją jest odkryj punkt orientacyjny. Teraz wam pokażę, jak wygląda przykładowy punkt orientacyjny. Łódką po lądzie. <laughs> O, tu jest kolejny punkt orientacyjny. Karkołomne kino. Hu. O, tam pan jest jakiś. Może sprawdzimy, ile zadaje to damage'a. <laughs> trzydzieści pięć, dobra, to to nie jest O P, ale w sumie się cieszę. Okej, kolejną misją jest popływaj motorówką w różnych meczach. Czyli musicie wziąć motorówkę i popływać po prostu w różnych meczach. Okej, ziomeczki, jak widzicie, wylądowałem tutaj, o jakiś zalew kajaków od-, odblokowałem, ale to nieważne. O, jeszcze wędeczkę, ale tutaj powinna być, jest motoróweczka. Także płyniemy do niej. <clears throat> Wsiadamy do niej. I mamy zaliczoną misję i musicie tak trzy razy w różnych meczach. W ogóle ma taką śmieszną rakietę, która z-, niby niszczy dużo, ale spokojnie, zapewniam was, nie jest O P. Ona zadaje trzydzieści pięć damage'a, także chyba to nie jest jakaś przesada i to też jedna rakieta, także... No dobra, to co? Przejdźmy już do kolejnego. Kolejną już misją jest zadaj obrażenia przeciwnikowi z karabinów szturmowych. Czyli musicie po prostu strzelać z emki i tyle. Okej, a więc teraz musimy zadać obrażenia z karabinów szturmowych, czyli na przykład z emki. Także jak widzicie, ja się przeładowuję i dostał w głowę. Minus tam sześćdziesiąt sześć, ale quick ma Zaraz powinna mi się zaliczyć misja. Mm, no jak widzicie, działa i musimy tak zadać po prostu pięćset damage'a. Także co? To tyle z tej misji. Następną już misją jest przeszukaj skrzynię na potnych piaskach lub sklepowej sadybie. Okej, a więc teraz musimy pootwierać skrzynki. Ja akurat skorzystam z potnych piasków, bo miałem lot. Tutaj macie sklepową sadybę. Och, dokładnie tu. No ale ja polecę tutaj na potne piaski. Musimy otworzyć siedem skrzynek. Jak widzicie, jestem sam na tej miejscówce, to jest trochę dziwne, ale no. Yy, no i
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, Don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason.
Grafika yy, spodobać mi się tak w miarę podoba, nie jest najgorzej, ale też w sumie myślę o tych, którzy nie mają takiego dobrego komputera i może im po prostu to nie ucisnę, bo ja mam tak samo jak ja tak zrobię. No ale jak widzicie, ja już gadając tutaj zrobiłem tą misję i my już przejdziemy do kolejnej misji. Następną już misją jest likwidacja w różnych meczach, czyli w każdym pojedynczym meczu musicie zrobić killa i tyle. Czyli na przykład wchodzicie na bażankę, robicie killa, wychodzicie i tak jeszcze cztery razy. Musicie takie pięć fragów zrobić i macie zrobioną. Kolejnym już wyzwaniem jest wyłów broń wędką, czyli skorzystamy z nowej mechaniki w Fortnite, czyli łowienie ryb. To kurde. O, jest wędka. Idziemy złowić jakąś łybę. Łybę. Dobra. Wędka jest z klasy szarej. W ogóle ciekawe, czy można zadawać powiedzmy damage albo robić jump boosta. No już se zarzuciłem. W sumie polecę tam, gdzie są te ryby. Bo chyba tam jest wtedy, w sensie... Yy...
Od razu łowię chyba jednak. Łypa rybka, tak żeby jej nie straszyć. O, jakiś w ogóle wyspę znalazłem, ale zarzucamy. O, jest! Złowiliśmy rybę. Co ja mogę jej zrobić? Ha, to ja muszę... Ja, ale będę musiał wstać, żeby kurde wyłowić broń, muszę z tego wyłowić, no nie, najgorzej. Maria. Kurde, o, teraz amunicję na przykład.
W sumie można by było kiedyś zrobić taki challenge typu yy, o, jest broń! Jak widzicie, dropnął mi szary pistolet i mam zaliczoną misję. Kolejną już misją jest zadaj obrażenia z pistoletu maszynowego strzelby pistoletu w jednym meczu. Zdążę, bo już jest osiemdziesiąt pięć. O, tam był typek, także co? Strzelamy z pistoletu. O. Dobrze, zadaliśmy mu damage. Czy to mają być... Nie, obrażenia. To już mamy z pistoletu. Tam mamy kolegę... Yy, kolega. Ale nam uciekł. Ach, oczywiście teraz nie znajdę nikogo i się skończy gra. Tak typowe takie szczęście moje. O, tu się biją. O, kolega bije fotkę, zbije go z tego i z tego. I mamy, powinniśmy mieć zaliczone wyzwanie. No, będzie na pewno.
No i jak widzicie, mamy tutaj wyzwanie. No i co? Widzimy się już w kolejnej misji. Przedostatnim wyzwaniem jest nieść nieprzytomnego gracza przez dziesięć metrów. Czyli musimy podnieść tego naszego powalonego kolegę i musimy go przez dziesięć metrów przenieść. Teraz wam pokazuje się filmik, jak to wygląda. Niestety obecnie mój żaden znajomy nie gra, także wam tego nie pokażę. No to co, lecimy do ostatniej misji. Okej, a więc ostatnią misją jest odszukaj literę F ukrytą na ekranie wczytywania Nowy Świat. Już wam pokazuję, gdzie znajduje się ta literka. Okej, a więc literka F powinna znajdować się gdzieś tutaj. O, jest. Znajduje się ona dokładnie obok zalewu Zastoi, czyli tutaj na tej górce w rogu mapki. No i co? Zbieramy. No i mamy wykonane wszystkie wyzwania. Okej, ziomeczki, jeżeli wam się spodobało i jeżeli wam pomogłem, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. No i co? Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Cześć!